Cześć! Jakiś czas temu nagrałem poradnik o tym, jak poprawić jakość zdjęcia wygenerowanego przez A I. Teraz przyszedł czas na część drugą, ale oczywiście ta metoda sprawdzi się z każdą fotografią. Strona, którą teraz pokażę, działa sprawniej niż ta, którą prezentowałem w poprzednim materiale oraz na końcu można zobaczyć efekt przed i po. W celu poprawy jakości zdjęcia przejdź na tą stronę i kliknij w zakładkę Upscale Image. Wgraj zdjęcie, które chcesz poprawić. Ja użyję to. Zostało ono wygenerowane przez A I w programie Midjourney. Teraz zaznacz cztery iks i odczekaj chwilę. Przesuwając suwak w lewo lub w prawo możesz zobaczyć, jak duża różnica jest, jeśli chodzi o jakość tej fotografii. Teraz wystarczy, że klikniesz Upscale i pobierzesz obraz. Na koniec chciałbym zachęcić Ciebie do zapisania się na mój newsletter, gdzie będziesz otrzymywać raz w miesiącu do końca tego roku jedną dochodową niszę plus słowa kluczowe. Jest tam opublikowanych na ten moment szesnaście nisz, więc możesz oszczędzić dużo czasu na ich szukaniu i skupić się tylko na tworzeniu produktów. Zachęcam Ciebie również do zapisania się na mój kurs przedpremierowo Amazon K D P Masterclass, dzięki czemu otrzymasz trzydzieści procent zniżki do wykorzystania w momencie jego premiery. Jestem też w trakcie tworzenia kursu odnośnie kryptowalut, będzie on darmowy. Jeśli zostawisz tu swojego maila, wyślę do Ciebie informację, gdy będzie już dostępny. Dzięki za obejrzenie tego poradnika. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, lajka, dzwoneczka i komentarza, jeśli to wideo było dla Ciebie pomocne.